Prasowej w szpitalu w Grudziądzu. Witam dyrektora pana Macieja Hoppe oraz profesora Aleksandra Gocha, który pełni obowiązki dyrektora do spraw lecznictwa. Przedmiotem konferencji będzie aktualna sytuacja w szpitalu oraz działania podejmowane w ramach restrukturyzacji. Tutaj pan dyrektor pokrótce przedstawi, jak wygląda aktualna sytuacja w szpitalu oraz będą mieli Państwo możliwość zadawania później pytań.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że po 3 dokładnie tygodniach od objęcia przeze mnie obowiązków możemy spotkać się i przekazać informacje o tym, co przez ten okres od wejścia do szpitala mojego jako już dyrektora tej placówki do dnia dzisiejszego działo się tutaj, a działo się bardzo wiele. Każdy dzień praktycznie przynosi nam jakieś nowe kwestie do rozwiązania i można powiedzieć, że całe nasze życie dzisiaj kręci się wokół tego szpitala. Już w pierwszym tygodniu funkcjonowania na stanowisku dyrektora niestety złożył swoją rezygnację ze stanowiska pan doktor Przychocki, który pełnił obowiązki dyrektora do spraw lecznictwa, a więc na mnie jako dyrektora placówki oprócz spraw organizacyjnych spadły obowiązki związane z zarządzaniem również częścią medyczną. Starałem się to uczynić najlepiej, jak to tylko możliwe, jednocześnie poszukując kandydata na to stanowisko. Moje poszukiwania i starania o to, żeby jak najszybciej taki kandydat się pojawił, zakończyły się sukcesem. Dzięki temu dzisiaj mam przyjemność współpracować z autorytetem niewątpliwym, jakim jest osoba pana profesora Aleksandra Gocha. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie owocna w tym zakresie, w jakim pan profesor będzie działał, czyli w sferze medycznej, odciąży mnie, pozwalając na zajęcie się sprawami najważniejszymi, jakim jest sprawa organizacyjna i sprawy finansowe szpitala. Jak Państwo już pewnie wiecie, ponieważ nie jest to żadną tajemnicą, zaszły pewne zmiany organizacyjne i te zmiany będą jeszcze zachodziły, tak jak mówiłem w pierwszym dniu, kiedy z Państwem się tutaj spotykałem po wyborze mnie na dyrektora. Chcę się otoczyć ludźmi, którzy chcą, wiedzą jak i mają zapał do tego, żeby podejmować działania na drodze restrukturyzacji tego szpitala, a przede wszystkim poprawy jego bardzo trudnej sytuacji finansowej. Wiadomo, że sytuacja ta istnieje od lat, a więc nie uda się jej naprawić w tydzień, dwa czy miesiąc, a nawet pół roku. Jednakże nasze działania, które podejmujemy na co dzień, mają prowadzić przede wszystkim do tego, żebyśmy powstrzymali proces zadłużania się szpitala, a jednocześnie ustawili szpital w takich ramach, które pozwolą mu w sposób niezakłócony realizować świadczenia na rzecz naszych pacjentów, a więc cały czas utrzymywać pełne zabezpieczenie medyczne naszych pacjentów, również zabezpieczenie dyżurowe szpitala, co nie jest łatwe, bowiem są to problemy nie tylko nasze, ale problemy całego systemu. Jak Państwo wszyscy wiecie, Dzisiaj brakuje nam lekarzy. W wielu specjalnościach jest wiele nieobsadzonych stanowisk rezydenckich, a więc też nie wiadomo, jaka będzie przyszłość w tych specjalnościach. I staramy się cały czas prowadzić takie działania, aby i personelem, który mamy na pokładzie szpitala, ale też rozglądając się w otoczeniu, rozmawiać z różnymi przedstawicielami tego zawodu, żeby chcieli zasilić nasze szeregi i wspomóc nas w codziennej działalności. Jak mówię, nie jest to łatwe, bowiem aby takie osoby zdecydowały się na współpracę w tym szpitalu, musimy stworzyć odpowiednie warunki organizacyjne, jak i warunki finansowe dla tych osób. Większość kadry medycznej w tym szpitalu jest kadrą napływową. Pochodzi ona nie z Grudziądza, ale z różnych miast zlokalizowanych czasami dziesiątki kilometrów od Grudziądza, a więc jest to pewien problem zarówno organizacyjny, jak powiedziałem, jak również finansowy, bowiem prowadząc jakiekolwiek działania w celu pozyskania tej kadry, których efektem są konkursy na udzielanie świadczeń, przewidzieć musimy te właśnie aspekty w przyszłości, które będą decydowały o decyzji tych państwa co do podjęcia pracy w szpitalu bądź nie. Chcemy, żeby byli tutaj jak najlepsi specjaliści. Rozmawiamy z osobami, które znamy, bądź też z osobami, które są nam rekomendowane przez przedstawicieli świata medycznego z tego szpitala. Staramy się też słuchać wszystkich uwag z wewnątrz szpitala. Staramy się eliminować przede wszystkim nieprawidłowości, które towarzyszyły działalności tego szpitala od wielu lat i które między innymi doprowadziły do tej sytuacji, w jakiej szpital dzisiaj się znajduje. Jest to szereg działań, tak jak powiedziałem, począwszy od sfery organizacyjnej przez sferę finansową. Bardzo dużym problemem szpitala jest ogromny dług, który generuje ogromne koszty finansowe, co przekłada się na wyniki finansowe szpitala i jednocześnie też powoduje, że ogromna część środków publicznych trafia do kieszeni komorników, opłacanych jest w postaci odsetek ustawowych i pokrywa koszty sądowe. Nie są to koszty statutowe i tych kosztów nie powinniśmy ponosić, a gwarancją ich nieponoszenia jest całkowita spłata zadłużenia szpitala i w tej kwestii również pracujemy przy bardzo dużym wsparciu Urzędu Miasta i pana prezydenta miasta Grudziądza. Myślę, że nasze działania dziś podejmowane trudno jeszcze będzie oceniać w kategorii efektów finansowych, ale wierzymy w to, bo mamy takie wyliczenia, że przyszłość tych działań spowoduje, iż szpital powstrzyma proces zadłużania się, a jednocześnie będzie możliwa jego spokojna egzystencja i tylko myślenie o tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli o misji tego szpitala, jaką jest ratowanie zdrowia i życia ludzkiego. Nie jest też tajemnicą, że chcemy doprowadzić, aby szpital był placówką, która zajmuje się przede wszystkim leczeniem pacjentów, czyli ratowaniem zdrowia i życia, a nie jest przedsiębiorstwem wielobranżowym. Dlatego jedne z pierwszych moich decyzji dotyczyły Pozbycia się wszystkich sfer działalności, które na dzisiaj nie są sferami niezbędnymi dla funkcjonowania szpitala. Mogą one funkcjonować w szpitalu jak najbardziej, ale na zasadzie outsourcingu bądź wydzierżawienia powierzchni szpitalnych na te cele i prowadzenia tam działalności przez podmioty zewnętrzne. Szpital będzie miał z tego niewątpliwą korzyść w postaci zapłaty za dzierżawę tych powierzchni. I czasami jestem w stanie powiedzieć nawet na 100% z pewnością całkowitą tego, że efektywność tych działań będzie dużo większa niż dotychczasowe działania prowadzone przez komórki należące obecnie do szpitala, ponoszące określone koszty związane z ich funkcjonowaniem, natomiast bardzo małe zyski. Sama kwestia wydzierżawiania tych powierzchni podmiotom zewnętrznym spowoduje i większe przychody dla szpitala, i mniejsze obciążenie, chociażby z powodu obsługi długu, który jest związany z koniecznością zaopatrywania tych punktów, takich jak apteka, punkty gastronomiczne, kioski i temu podobne punkty. Szpital jest jednostką, której celem zasadniczym jest dbanie o zdrowie i życie pacjenta. I na tym będziemy się skupiali.
Panie dyrektorze, jakie macie problemy kadrowe, gdzie brakuje lekarzy i czy w ostatnim czasie ktoś z lekarzy złożył wypowiedzenie?
Problemy kadrowe dotyczą praktycznie każdej sfery działalności szpitala, dlatego że o ile działamy na co dzień tak, żeby nie było to widoczne, o tyle musimy zmagać się z problemami natury organizacyjnej, jednocześnie też z problemami, które wynikają z konieczności prowadzenia bieżących postępowań konkursowych, dlatego że pewne kontrakty zawarte jakiś czas temu wygasają w pewnych okresach i trzeba je odnawiać. Musimy też prowadzić do sytuacji, w której doprowadzimy do jednolitości zatrudnienia w systemie kontraktowym lekarzy, przepraszam. I chcemy też wprowadzić troszkę inne zasady kontraktowania świadczeń, w miarę jednolite dla wszystkich, takie, które będą zadowalały obie strony i nie będą powodowały żadnych problemów w zabezpieczeniu medycznym. Oczywiście uzgadniamy to i konsultujemy z Radą Ordynatorów, z personelem szpitala, tak żeby te strony mogły dogadać się co do i kształtu, i wartości tych umów.
A na jakich oddziałach tych lekarzy brakuje i czy ktoś zrezygnował ostatnio z pracy?
Tak jak mówiłem, zrezygnował mój zastępca do spraw medycznych. O pozostałych lekarzach, tak, zrezygnował ordynator chirurgii. Stało się to w momencie, kiedy przyszedłem do szpitala. W zasadzie pierwsze moje spotkanie z panem doktorem było na temat jego odejścia. Próbowałem rozmawiać, no niestety pan doktor był już zdeklarowany na to, że nie ma już możliwości, aby pozostał. Względy rodzinne i inne osobiste zadecydowały o tym, że po prostu zdecydował się odejść. Nie miałem już na to żadnego wpływu, po prostu zastałem taką sytuację.
To co się dzieje, że tylko na chirurgię przyjmowane są te przypadki tak zwane ostre?
Proszę Państwa, przypadki planowe zabiegów są to przypadki, które nie zagrażają przede wszystkim życiu pacjentów. Jeżeli Chirurgia musi działać, wiadomo, i działa. To musimy przede wszystkim zabezpieczyć te przypadki, które są związane z zagrożeniem życia pacjenta. I w związku z tym, jeżeli przypadki planowych zabiegów możemy przesunąć z uwagi na to, że mając małą, ograniczoną liczbę lekarzy specjalistów na chirurgii, nie możemy zrobić wszystkiego, a niedopuszczalnym byłoby, żeby pacjent w stanie zagrożenia życia nie został natychmiast przyjęty i udzielona mu pomoc. W związku z tym musimy skupić się na przede wszystkim tych przypadkach, a jest ich dość sporo, co wiemy ze statystyki, z praktyki działania. W związku z tym lepiej było i bezpieczniej dla wszystkich pacjentów przede wszystkim przesunąć planowe zabiegi na okres początku przyszłego roku i skupić się na tych pacjentach, którzy do szpitala trafią w trybie nagłym, ostrym, w trybie, który wymaga pilnych reakcji ratujących życie.
No dobrze, a to się posypało wszystko ze względu na to, że pan ordynator odszedł, czy...
To jest zaniedbanie, proszę Państwa, które nie powstało w ciągu ostatnich dni ani tygodni. To jest zaniedbanie, które powstało w związku z brakiem jakichkolwiek działań. Niestety muszę tutaj się odnieść do moich poprzedników w całych poprzednich latach. Już od dawna chirurgia ogólna zmagała się z problemem dotyczącym zabezpieczenia ilości specjalistów, lekarzy specjalistów, którzy będą tutaj pracowali. W tej chwili naszą rolą tutaj jest pozyskanie specjalistów z rynku. Tacy specjaliści byli, deklarowali się, z różnych powodów poodchodzili i dzisiaj musimy również w tą sferę medycyny zagłębić się bardziej i spróbować tutaj dla szpitala pozyskać jak najlepszą kadrę. Czynimy to, jesteśmy na dobrej drodze, ale nie będę zdradzał na razie szczegółów, ponieważ ten problem, tak jak powiedziałem, dotyczy całego kraju, całego systemu. I dzisiaj pozyskanie jakiegokolwiek specjalisty to jest poważna kwestia, z którą się mierzymy, ale żeby to się mogło dokonać, musimy działać bardzo ostrożnie, roztropnie. Mam nadzieję, że skutecznie.
Mówił Pan o ujednoliceniu kontraktów, z tego co zrozumiałem, teraz to jest kwestia tego, że chodzi o wartości tych kontraktów, bo też mieliśmy taką informację, że lekarze dostali informację, że za te same wartości, które mają teraz podpisane, mają pracować więcej, czyli zostały im wydłużone godziny. Chciałam tylko sprawdzić tę informację.
Jeżeli chodzi o pewne zarządzenie, które usiłowałem wdrożyć, mianowicie organizacja pracy w czasie zasadniczym działalności szpitala, czyli w czasie służbowym i w godzinach dyżurowych. Specyfika tego szpitala polega na tym, tak jak powiedziałem, że mamy dużo kadry napływowej. Kadra ta musi do szpitala często dojechać z odległych miejsc, bo jest to duża część kadry dojeżdżającej. I w związku z tym godziny pracy w tym szpitalu były ustawione w troszeczkę innym systemie niż do tej pory te, które znamy powszechnie, z którymi ja się spotkałem. Z pewnych rekomendacji też dotyczących założeń planu naprawczego wynikało, że Pewne działania zmierzające do skrócenia czasu dyżuru mogą prowadzić też do pewnych oszczędności. Skrócenie czasu dyżuru, a więc zwiększenie jakby czasu służbowego, czyli też ilości kadry, która w danym momencie zabezpiecza proces diagnostyczno-leczniczy, jest też zwiększeniem bezpieczeństwa pacjenta, tak? Bo na dyżurze zostaje nam jeden, góra dwóch lekarzy, a tu mamy cały personel. No niestety z uwagi na te sprawy związane właśnie z napływowością kadry musiałem chwilowo zawiesić to zarządzenie wydane i przedyskutować to z Radą Ordynatorów. Spotkaliśmy się raz, dzisiaj mamy drugie spotkanie i będziemy próbowali wypracować konsensus. Dlatego mówię o zmianie formuły kontraktu, która będzie zabezpieczała interesy nasze, ale też będzie przyswajalna dla kadry medycznej, tak żebyśmy po prostu nie zakłócili procesu diagnostyczno-leczniczego.
A krótko o tych zmianach kadrowych, jeżeli chodzi o kierownicze stanowiska.
Zmiany kadrowe, jeżeli chodzi o kierownicze stanowiska, dotyczyły osób, które na tych stanowiskach zasiadając nie widziały potrzeby jakichkolwiek zmian. No bo jeżeli mówimy o tym, że w szpitalu jednak jest wymóg bardzo dużych zmian organizacyjnych, a te zmiany przekładają się wprost na sytuację finansową szpitala, to znaczy, że dawno te zabiegi można było podjąć. Jeżeli ich nie podjęto, jeżeli osoby na stanowiskach funkcyjnych, dyrektorskich nie widziały takiej potrzeby, to znaczy, że te osoby po prostu się nie nadają na te stanowiska. I taka była moja decyzja.
Czy Państwo tylko zamieniliście nazwy tych stanowisk, bo nie ma dyrektora, jest kierownik, nie ma dyrektora do spraw pielęgniarstwa, jest naczelna pielęgniarka. Czy to są jakieś oszczędności?
Czy są zmiany merytoryczne, czy konkretne oszczędności?
Tak.
Proszę Państwa, są to zmiany i merytoryczne, i oszczędnościowe, ale oszczędność tak naprawdę tutaj jest jakby sprawą drugorzędną. Oczywiście ona jest, bowiem zastąpienie stanowisk dyrektorskich kierowniczymi wprowadza jakieś tam też zmiany w wielkości wynagrodzenia tych osób, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem na pierwszym spotkaniu, ja muszę dobrać zespół ludzi, którzy wspólnie wypracują takie decyzje i metody działania, które pozwolą temu szpitalowi wyjść z problemów, w których on się obecnie znajduje. Ja jestem osobą również z zewnątrz, jak Państwo wiecie, a więc muszę polegać na ludziach, których tutaj zastałem. Jeżeli jest potrzeba wymiany tych ludzi na osoby z zewnątrz, bo wewnątrz nie mamy takich osób, które mogłyby takie role sprawować, to jest to pewien problem, dlatego że no, musielibyśmy w otoczeniu takie osoby znać, które byłyby skłonne i zdolne do takiego funkcjonowania. Natomiast ja posłużyłem się tutaj prostszą metodą. Po prostu na pierwszych spotkaniach postarałem się zapoznać z ludźmi w ten sposób, żeby wiedzieć, co oni o szpitalu wiedzą, jakie są ich stanowiska w kwestii tego, co jest do zrobienia i jak można to zrobić. Na bazie tych spostrzeżeń i rozmów Wyselekcjonowałem grupę kadry kierowniczej, z którą w tej chwili współpracuję, która ma określone pomysły, już coś realizowała w postaci pewnych założeń związanych z realizacją planu naprawczego i jest w stanie dalej takie decyzje i działania podejmować, żebyśmy skutecznie te działania naprawcze wdrażali i szpital stawiali na nogi.
Obecna aktualna sytuacja finansowa, jak to wygląda na dzisiaj, jak wygląda zabezpieczenie, jeżeli chodzi o wynagrodzenia?
Jeżeli chodzi o sytuację finansową, mamy wyniki na koniec października, bowiem jeszcze kończymy działania związane z księgowością w miesiącu listopadzie. Ten wynik kształtował się na poziomie straty 42 miliony złotych, czyli ona nie wzrosła znacząco w stosunku do miesiąca września. To jest o tyle optymistyczne, że jakby dynamika narastania tych strat ewidentnie spada, a kolejne podejmowane działania będą jeszcze poprawiały tą sytuację. Jeżeli chodzi o wynagrodzenia, to tak jak powiedziałem, sytuacja, która miała miejsce miesiąc temu, nie może się powtórzyć i nie powinna. Były tam określone przesłanki tej sytuacji. Ja ją po prostu zastałem, ale to niczego nie tłumaczy. Po prostu doszło do tego i więcej nie ma prawa do tego dojść. Na dzisiaj wynagrodzenia są realizowane na bieżąco, czyli pracownicy już pieniążki otrzymali. W tej chwili też przygotowywane są przelewy z kontraktu. Wszyscy lekarze i pracownicy medyczni, którzy mają zawarte umowy cywilnoprawne i złożą w terminie rachunki, otrzymają swoje wynagrodzenie w terminie.
A co z rozliczeniem z GIM-em do końca grudnia tego roku?
Tutaj, jeżeli chodzi o sprawę GIM-u, wczoraj spotkaliśmy się z panią prezes. Dzisiaj będziemy jeszcze rozmawiali z panem skarbnikiem miasta i precyzowali te kwestie. Nie chcę wypowiadać się, dlatego że sprawa GIM-u jest dla mnie sprawą jeszcze dość świeżą i chciałbym się bardziej wgłębić w ten proces, więc nie mogę szczegółów żadnych powiedzieć, bo nie znam tak dobrze tej sprawy.
Panie dyrektorze, jaka to może być strata na koniec roku? Na pewno pan już trochę badaliście. Teraz jest 42, a...
To był wynik na koniec października. Jeżeli byśmy przyjęli, że to jest średnio około 4 milionów miesięcznie, no to byłoby to około 50 milionów złotych. Według planu finansowego założenie było, że strata wyniesie 60 milionów, a więc mielibyśmy tą stratę mniejszą. Podejmowane przeze mnie działania i przez ekipę, z którą współpracuję, są działaniami, które mają w zasadzie miejsce od 3 tygodni. A więc, tak jak mówię, efekty finansowe tych działań są przyszłością. Ale niemniej bardzo pilnie śledzimy to, jak wygląda ta sytuacja z miesiąca na miesiąc i pozytywnym dla nas aspektem jest to, że jednak te straty są mniejsze, a więc dynamika ich spada, co Może oznaczać, że powstrzymujemy proces narastania tych strat, a tak naprawdę, jak wiemy wszyscy, jednym z ważniejszych czynników ich powstawania są koszty finansowe, czyli koszty, które nawet nie całości bym powiedział, dlatego że duża część tego zadłużenia znajduje się w rękach dwóch dużych wierzycieli. Jest to zadłużenie, jest to zobowiązanie długoterminowe, na które ustalony jest termin spłaty, są konkretne raty i tutaj nie powstają żadne odsetki dodatkowe, żadne ciężary dodatkowe oprócz tych, które znamy, czyli tych, które wynikają z zawartych umów. Natomiast to, co towarzyszy nam na co dzień i może też zakłócać proces realizacji dostaw dla szpitala, to jest zadłużenie wobec dostawców towarów i usług.
Panie dyrektorze, a co by pan odpowiedział byłemu dyrektorowi, bo dzisiaj były dyrektor ma konferencję, no i my, chcąc czy nie chcąc, tam niektórzy z nas się tam pojawią.
Panie redaktorze,
Pan były dyrektor mówi, że ta strata szpitala wyniesie prawie 100 milionów złotych. Proszę, bo on na pewno...
ja nie chciałbym dyskutować na te tematy, nie wiem, kto pan były dyrektor jest już byłym dyrektorem i my mamy sprawy, które są dla nas przyszłością. Nie chciałbym patrzeć w tył, bo to rozliczanie dzisiaj kogoś wstecz nie ma żadnego sensu i znaczenia. Dla nas są konkretne zadania i bardzo bym prosił, rozliczajcie nas z tego, jesteśmy otwarci, co mamy do zrobienia. A na poprzedników wolę się nie oglądać, myślę, że od tego są odpowiednie organy i służby, niech się one zajmą tym.
Dobrze, proszę powiedzieć plany na przyszłość. Czy macie jakieś plany dotyczące łączenia jakichś oddziałów, kompleksów, zamykania?
Zamykania na pewno nie. Zamykania na pewno nie. Na pewno będziemy starać się optymalizować bazę powierzchni szpitalnej i tutaj być może będziemy realizowali pewne kwestie związane z przenoszeniem oddziałów w inne miejsca po to, żeby zabezpieczyć jakąś bazę, która może służyć innym działaniom, które przyniosą, czyli 40 łóżek zajętych. Zobaczcie Państwo, że to jest 50% łóżek wolnych. Ale powiedzmy sobie, że bywają sytuacje nieprzewidziane, więc na pewno nie będziemy obcinali tego w pełnym zakresie 50%, ale myślę, że ta 1/4 spokojnie może być wykorzystana na inny cel. Ścieśnianie tych oddziałów to jest też kwestia naliczeń personelu, szczególnie pielęgniarskiego. No wiadomo, że obowiązują nas pewne normy, a to też jest koszt. Oczywiście my nie zamierzamy wyzbywać się personelu pielęgniarskiego, bo to jest przecież dzisiaj deficytowy personel. Szanujemy te osoby, które z nami tutaj trwają cały czas i na pewno ten personel znajdzie swoje miejsce w innych oddziałach bądź w jakichkolwiek zakresach realizowanych działań przez szpital będzie wykorzystany. Natomiast te powierzchnie chcemy zwolnić po to, żeby je optymalnie wykorzystać je na jeszcze inne cele.
A nie boicie się, że NFZ zmniejszy wam kontrakt w przyszłym roku w związku z tym?
Ewentualnie wydzierżawić. Nie. Nie, bo kontrakt jest naliczany w stosunku do wykonania i my wykonujemy ten kontrakt i my będziemy go wykonywali. My podtrzymujemy.
No ale pacjenci uciekają ze szpitala.
No ale dlaczego uciekają? Trzeba sobie zadać to pytanie.
No dlatego, że na przykład odwołujecie planowane zabiegi.
Nie, pacjenci mają te zabiegi przeniesione. Jeżeli mówimy o planowanym zabiegu, ich nie chcą.
Ale pacjenci nie chcą czekać. Wychodzą z Grudziądza i idą do innych szpitali.
Panie redaktorze, wątpię, że w grudniu inny szpital ma jeszcze otwarte limity w takim stopniu, że jest w stanie przyjąć pacjentów. Dzisiaj wszyscy to... My jako szpital wypracowaliśmy już w tej chwili bardzo dużą kwotę świadczeń nadryczałtowych i nadlimitowych. Dywersyjnym wręcz działaniem, i to muszę powiedzieć, bo tutaj akurat trudno oprzeć się emocjom, było wskazanie ordynatorom, że mają realizować świadczenia ryczałtowe w wysokości do 108%. Nie wolno takich decyzji podejmować i tego będziemy się wystrzegali. Kadra medyczna jest w stanie dostosować się do tego, rozmawiamy z nimi, ale powiedzieli, że realizowali polecenie poprzednich władz. No, nie wiem, skąd się wzięło takie polecenie, kto mógł wierzyć w to, że przy obecnej sytuacji trudnej, również NFZ-u, ktoś sfinansuje te świadczenia. Będziemy o to walczyć, ale jesteśmy tutaj z góry na przegranej pozycji, to trzeba sobie powiedzieć.
Panie dyrektorze, ja mam jeszcze jedno pytanie dotyczące sfery medycznej. Karetki Eski. Czy w dni świąteczne, wolne na SC, na karetkach Eskach, wszystkich, które są u nas w systemie, dyżuruje lekarz, jeździ lekarz w załodze?
Dzisiaj mamy obstawione te karetki, bym powiedział, nawet w nadmiarze.
Z lekarzem?
Dlatego, że i z lekarzem, z ratownikami te zespoły są w zasadzie, będziemy też o tym rozmawiać, zbyt liczne, ponieważ dzisiaj mamy sytuację, w której mamy w karetkach lekarzy ratowników, a więc jest osoba, która może wypełniać pewną funkcję dodatkowo dziś dublowaną. Jeżeli uda nam się zmniejszyć skład tych zespołów karetek, zespołów wyjazdowych, to uda nam się też jednocześnie pozyskać tą kadrę na obstawienie pozostałych dyżurów tych karetek, więc tutaj nie powinno być problemu. Natomiast na tą chwilę nie znam problemu z zabezpieczeniem karetek, więc jeżeli takowe by było, na pewno będziemy się nad tym pochylali. Nie jestem w stanie tak w 100% odpowiedzieć, bowiem odnośnie zabezpieczenia dyżurowego grudnia rozmawiamy cały czas jeszcze.
Centrum Chińskiej Akupunktury. Co tutaj się stało? Czy się pożegnaliście definitywnie, czy się pożegnaliście dlatego, żeby zaoszczędzić przez najbliższe miesiące? Jak to wygląda sytuacja?
Proszę Państwa, Centrum Chińskiej Akupunktury w poziomie 100 tysięcy. Jeżeli ktoś kiedyś organizował wszelkiego rodzaju działalności, które miały teoretycznie wspomagać działalność podstawową, a więc wypracowując jakieś dodatkowe profity w postaci dodatnich wyników, zasilać budżet szpitala dodatkowymi środkami, no to tutaj tak się nie stało. Niemniej wystosowaliśmy pismo do strony chińskiej, że ze względu na sytuację ekonomiczno-finansową oraz wdrażany program naprawczy, chcielibyśmy w tej chwili zająć się tym, co jest dla szpitala najważniejsze, a więc obsadą przede wszystkim medyczną oddziałów, wyjściem z kryzysu finansowego, no i odpowiednią organizacją tego szpitala we wszystkich zakresach, w których jest to wymagane, naprawą tej sytuacji. I poprosiliśmy o zawieszenie na razie naszej współpracy. W ostatnim akapicie oczywiście wyraziliśmy nadzieję, że kiedy ta sytuacja już się zmieni, polepszy, jesteśmy otwarci na powrót do tej współpracy, na jej powrotne nawiązanie.
Ale były informacje, że to się cieszy dużą popularnością, a koszty były rozłożone mniej więcej po połowie. Tutaj
Nie, nie, koszty, nasze analizy wykazywały, że te koszty są dla nas dość wysokie, a jeszcze nie były to ostateczne koszty, bo umowa przewidywała jeszcze ostateczne rozliczenie, czyli przeniesienie części kosztów ponoszonych przez stronę chińską na nas. Więc gdybyśmy tylko od strony tak ekonomicznej na to patrzyli, to na pewno nie byłoby to korzystne dla szpitala. Ale mówię, dzisiaj chcemy się skupić na podstawowych problemach szpitala. Chińskie Centrum Akupunktury nie jest podstawowym elementem działalności szpitala, nie należy do struktury organizacyjnej szpitala. Z tego też powodu skupiajmy się na tym, co najważniejsze, bo jak widzicie Państwo, tych problemów jest bardzo dużo. A to nie jest podstawowy problem. Bez tego chińskiego centrum my jesteśmy w stanie zabezpieczyć pełen zakres świadczeń dla pacjentów. Tamta działalność, działalność dodatkowa może być prowadzona w każdym miejscu, niekoniecznie przy szpitalu. Szpital nie powinien w tym momencie zajmować się tym ani ponosić kosztów na ten temat.
co chwilę na forach pojawiają się takie posty, że szpital za chwilę zostanie wygaszany jest powolutku, szpital zostanie zamknięty. Jak Państwo do takich informacji? To jest czarny PR dla szpitala, który jest już nie dość, że ma problemy finansowe, no to jeszcze tak jak tutaj redaktor wspomniał, pacjenci słysząc takie informacje szukają leczenia gdzieś indziej.
Niepotrzebne są te informacje naprawdę, bo jeżeli tak by miało być, to co my byśmy tutaj w szpitalu mieli do zrobienia tak naprawdę? Przyszliśmy tutaj po to, żeby ten szpital pobudzić do życia z powrotem, żeby te jego problemy rozwiązać. Czy moja osoba, czy tutaj pana profesora Aleksandra Gocha, nie jesteśmy tutaj dlatego, że chcemy zgasić światła w tym szpitalu. Wręcz przeciwnie. Tak jak mówię, no, nasze działania będą przynosiły efekty i ja chcę uspokoić całe społeczeństwo, że robimy wszystko, żeby czuło się bezpieczne, żeby miało pełną świadomość tego, że czuwamy tutaj 24